Hej, cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony Michał i witam was w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Gothic trzy. Na patchu jeden siedem pięć mamy ciężką skrzynię i asasyna, nóż, broń, która zatruwa. Ale ja mam lepszą, moją starą, dobrą orkową zgubę. Teraz idziemy dla niewiedzących na farmę, gdzie jest patrol orków oraz kowal dla Reedock. Bo tak naprawdę co tam jeszcze zostało? No właśnie, Reedock, pozbądź się patrolu i przy okazji tam będzie broń. Tak więc w tym odcinku już chyba skończymy zadania dla Reedock i powoli kierujemy kroki do Cape Dun. Jak widzicie, dużo nam Reedock nie zajęło. Dwa czy trzy odcinki. Tu jest właśnie Cliff, ten kowal.
Nie próbuj żadnych sztuczek, przybyszu, albo orkowie nas ukażą.
Co tu robisz?
Jestem niewolnikiem orków. Każą mi rąbać drewno na farmie. Macham siekierą, choć z zawodu jestem kowalem. Ale dla orków kowal nie ma żadnej wartości, jeśli jest człowiekiem.
Uwolnię cię.
Nonsens! Orkowie obedrą cię żywcem ze skóry.
Jesteś kowalem? Możesz mnie czegoś nauczyć?
Ha, bez kuźni? Przykro mi, ale żądasz niemożliwego. Znajdź mi kuźnię, której nie zajęli orkowie, a nauczę cię wszystkiego, co wiem.
Rozumiem.
No właśnie. Teraz pójdziemy do Toporka, tak się on nazywa, i wyzwiemy go na pojedynek.
Co tu robisz, Mora? Nie powinnaś pracować na polach? Mam nadzieję, że masz już właściciela. Tak byłoby dla ciebie lepiej. W przeciwnym wypadku należysz teraz do mnie.
Przybywam, aby wyzwać cię na pojedynek.
Ha, ha, ha. Odważna decyzja, mały człowieczku. Ale służę uprzejmie. Będziesz miał swą walkę. Nikt mnie nie pokona, Mora.
No to dawaj. Nie wiem, czy reszta to zauważy. Ja go teraz zabiję. Nie, nie skapnęli się, że ich pan nie żyje. Dobra. Trzy paczki z bronią. Mamy już pięć. Będzie dla Norrisa. Quick save'a zrobiłem. No i co? I bijem, bijemy orków. Się od... Wow. Odsunę się, bo tu są kury, które jak zabiję, to... to Cliff się na mnie rzuci. Nie chcę mu robić krzywdy. Będę musiał tych orków zaraz dobić. Jeden.
Drugi. I trzeci. Giń. No i git. Dawać łupy. Sprzedam je dla Gelforda. No i co, Cliff? Uwolniłem cię.
Jesteś wolny.
Dziękuję. Myślałem, że tu umrę.
Buntownikom z Reedock przydałby się kowal.
Och, doskonale. Znów będę mógł pracować w swoim zawodzie. Ale nawet nie wiem, gdzie jest to całe Reedock.
Zabiorę cię do Javiera, to szef Reedock.
Bardzo ci dziękuję. Daj mi znać, jak będziesz chciał wyruszyć.
Zabiorę cię stąd.
Dobrze.
Dobra, ruszamy. Będę musiał być ostrożny, ponieważ wiecie, jak to są N P C-ty. Iść za kimś to nie problem, ale kogoś prowadzić gdzieś, to trzeba patrzeć, czy gdzieś się nie zablokował, nagle nie zniknął, bo na przykład za daleko odbiegliśmy. Będę tak lekko przyspieszał i zerkał na niego, no, bo on chyba biegać nie umie, pewnie mimo swojej wagi. Tym wejściem sobie pójdziemy do Javiera. No i to już będzie wszystko chyba tutaj w Reedock, bo oddamy Cliffa do Javiera i no i broń. Paczki z bronią. I to będzie wszystko. Cooper jeszcze nie wrócił? Jak tam Cliff idziesz? Idziesz. To w drogę. Dun, dun. Chodź, chodź. Nie zatrzymuj się. Pobiegasz trochę, może spalisz parę kilo. A raczej kalorii. Dobra, już jesteśmy prawie na miejscu. No dawaj, dawaj, chodź. Będzie mnie mógł uczyć kowalstwa. Już mam sześćdziesiąt punktów, więc czegoś się nauczę u Norrisa. Dum, dum. Come on, come on. Jeszcze powiedzmy dla Joeya, że południowe wyjście oczyszczone.
Południowe wyjście z Reedock zostało oczyszczone.
Udało ci się pokonać tę bestię? Niesamowite. To mi bardzo ułatwi pracę. Dziękuję. Masz tu kilka złotych monet za fatygę.
Thanks. Dobra, jest Javier.
Mam kowala.
Cliff jest kowalem i od dziś będzie dla ciebie pracować.
Dobra robota, nieznajomy. Teraz możemy uzupełnić zapasy broni.
Coś czuję, że Cliff będzie miał dużo roboty.
Bardzo dziękuję, nieznajomy. Nigdy nie zapomnę, co dla mnie zrobiłeś. Przyjmij to w dowód mojej wdzięczności.
No właśnie. Jakie masz towary? Długi miecz projekt. Długi miecz do kupienia. Ja ci najpierw posprzedaję, bo masz dziesięć tysięcy. Bierz te syfy. Miecz. Dobra. A żeby ostrzyć oręż, co muszę umieć?
Jak ostrzyć oręż?
O, nic. Dobra.
Podejdź do osełki i zaczynaj. Powoli przeciągnij ostrze z lewa na prawo i równo je naostrz. Dzięki temu broń będzie idealnie ostra.
Dzięki. To mnie póki co interesuje. Nie musiałem się więcej uczyć kowalstwa i dobrze. W takim razie ja sobie teraz naostrzę te dwie najważniejsze bronie. No i zwiększyło nam się automatycznie dziesięć obrażeń, widzicie? Bo naostrzone. Dobra, Norris, masz te paczki.
Oto pięć paczek broni.
Doskonale. Bardzo się nam przydadzą. Masz tu trochę złota za fatygę.
Dzięki.
Nauczysz mnie walki?
A teraz... Dobra, pouczę się siły do stu dwudziestu pięciu, ponieważ potrzebuję do parowania ciosów tarczą.
Naucz mnie parowania ciosów tarczą.
Droga tarczy to droga żołnierza. Posłuchaj, tarcza to twój najlepszy przyjaciel. Zawsze miej ją przy sobie. Ochroni cię przed większością ataków. Nawet przed strzałami. Aha, jeszcze jedno. Tarczy nie nosimy na tej ręce, którą trzymamy broń.
Okej. Mam parowanie ciosów tarczą. Tutaj jest sto pięćdziesiąt siły. Ale to wszystko z czasem. Tu jeszcze łowieckie i siła. Dobra. Załóżmy tę naszą tarczę. Zapisuję. No i co? I to wszystko w Reedock. Mamy dziewięćdziesiąt. Musimy iść teraz do buntowniczego podziemia, które ja oczywiście zniszczę, bo jestem po stronie orków. Czekajcie, to ja... Nie, pójdę tędy. Będzie bliżej. No i co? Idziemy do Cape Dun. Pierwszego miasta opanowanego przez orków. Ile mi zostało? No, prawie trzydzieści punktów. W przyszłości jeszcze trochę w życie się wpakuję. Ale póki co chcę właśnie tarczę. Tam lepiej walczyć mieczem. Wszystkiego się nauczę, tylko nie wiem w jakiej kolejności. Oczywiście tego, co potrzebuję, bo magii się nie będę uczył.
To miecz? Tak. Zardzewiały, ale pięć sztuk złota może za niego dostanę. Go, go. Sprintuj, Bezi. Muszę się przespać, bo już jest chyba noc. Jak ratowałem Cliffa, to była noc. No i tak samo będziemy robić w Cape Dun. Przejmujemy zadania i potem je automatycznie wykonujemy. Jak najwięcej w danym odcinku. Jest ciemno, no ale wybaczcie. Prześpimy się najwyżej tego myśliwego. Mamy jeszcze pięć minut odcinka. No i już jesteśmy prawie w Cape Dun. Tu ścierwojad się bije z wilkiem. Nie, nie, Jens! Proszę, ja, ja, ja.
Czemu mnie obudziłeś?
Przez orków niewielu tu ostatnio podróżnych. Zgubiłeś się, czy idziesz do wioski?
Udaję się do wioski.
Szukasz roboty, co?
Zależy od roboty.
Najemnicy w wiosce potrzebują więcej ludzi, więc jeśli umiesz się posługiwać bronią...
Co tu robisz?
Jestem myśliwym, ale nastały ciężkie czasy. Zbyt wiele wilków, zbyt mało dziczyzny. Na szczęście orkowie nieźle płacą za wilcze skóry.
Nauczysz mnie polować?
Mógłbym, ale co z tego będę miał?
A czego ci potrzeba?
Przynieś mi dziesięć wilczych skór, które będę mógł sprzedać. Orkowie w Cape Dun mają ich sporo. Wtedy nauczę cię polować.
Dobra, towary. Skoro myśliwy, to łuki. Łuk bojowy, gońca leśnego. Wow. Jednak jest ten towar. On się chyba nie obrazi, jak zajrzę do tych kuferków. Nie wiem, czy to nawet jego. Kurde, muszę się gdzieś przespać. Bo on mnie już chyba nie puści na to łóżko. Nie, już jest chyba dla niego zarezerwowany. Dobra. No nic, to idziemy do Cape Dun. Mamy już pierwszego questa. A zrobimy go w następnym odcinku, mam taką nadzieję.
Uhu, nowa twarz. Jestem najemnikiem, nazywam się Silas.
Interesuje mnie...
Kolejnym biedakiem próbującym związać koniec z końcem. Wiem, jak to jest. Wszyscy wiemy. Zgłoś się do Buforda. Może on ma dla ciebie jakąś pracę. Jeśli będę miał farta, dostaniesz moje stanowisko.
Co tu robisz?
Muszę pilnować tych niewolników. Jeden z nich niedawno uciekł. Od tej pory nie zostawiamy ich samych nawet na chwilę.
Kim jest Buford?
Dowodzi tutaj, przynajmniej nami, najemnikami. Jeśli więc nie jesteś orkiem i nie należysz do Uruka, to Buford stanowi dla ciebie jedyną szansę, aby tu do czegoś dojść. Znajdziesz go na końcu głównej ulicy. Zwykle stoi przy swojej chacie.
Co znajdę w mieście?
Mieście? O Cape Dun można powiedzieć wiele rzeczy, ale na pewno nie można go nazwać miastem. Nie ma tu nawet porządnego baru. Dobrze, że chociaż jest robota, poradzisz sobie.
Okej, dzięki Silas za informację. Tu już mamy pierwsze wilcze skóry. Przycięcia. Dobra. Wszyscy chyba poszli spać. A nie, są wolne łóżka. Dobra ludzie, ale tutaj zakończymy. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. W następnym odcinku kontynuujemy zbieranie zadań w Cape Dun. Na razie.